Przemek Pająk, Spider's Web, jestem na konferencji Microsoftu. Przede mną jedno z kilku nowych urządzeń. W zasadzie nie ma większych zaskoczeń, to Surface Pro 4 z niewielkimi zmianami, jeśli chodzi o wygląd samego urządzenia, bo jest to urządzenie bardzo podobne, wyglądające podobnie, o podobnej konstrukcji, o podobnej grubości i o podobnej szerokości. Natomiast tutaj rzeczywiście postawiono na znaczny upgrade technologicznych, technicznych aspektów. Jest to urządzenie znacznie szybsze, w znacznie lepszym ekranie i oczywiście na Skylake'u, na najlepszych procesorach Intela. Nowością jest to, że można sobie przyczepiać ten rysik, który jest dołączany do tego urządzenia i rzeczywiście to chyba w bardzo fajny sposób działa. Całkiem nową rzecz sprawą jest nowa klawiatura oraz gładzik, który został znacznie poszerzony. Klawiatura już jest teraz wyspowa i szczerze mówiąc, no wreszcie tutaj wygląda na to, że będzie można wygodnie pisać, a także dość wygodnie operować gładzikiem, trochę na wzór tego, co dzieje się w Macach. Sama ta klawiatura także wydaje się znacznie sztywniejsza, co nie czuć takiego odbijania, szczególnie gdy kładą się na tym ręce. Natomiast jeśli chodzi o urządzenie, no rzeczywiście wygląda to w podobny sposób. Jest to ta sama konstrukcja o bardzo podobnym wyglądzie i tutaj nie ma się czego w większości przyczepić. Microsoft wyszedł z założenia, że hitowego produktu się nie zmienia, a wiemy, że Pro trójka było rzeczywiście wielkim sukcesem na rynku tych ciekawych tabletów z Microsoft Windows. Jest to urządzenie naprawdę fajne, no, myślę, że trochę blednie jednak przy Surface Booku, natomiast jeśli ktoś oczekuje urządzenia na poziomie MacBooka Air, to właśnie będzie mógł pobawić się tym urządzeniem, a Surface Book to oczywiście konkurencja dla MacBooka Pro.